To oni wygrali. Przeszli do historii Tańca z Gwiazdami. piętnaście. Edycja Tańca z Gwiazdami właśnie osiągnęła swój wielki finał. Poziom uczestników przeszedł najśmielsze oczekiwania. Jednak to oni zostali wielkimi zwycięzcami. Ich taniec nie jeden raz wycisnął łzy. Już wiemy, kto otrzymał kryształową kulę. Była faworytką od początku i to ona głosem widzów najbardziej zasłużyła na wygraną. Vanessa Aleksander wygrała piętnaście edycję tanecznego show Polsatu. Finał Tańca z Gwiazdami był wyczekiwany przez wszystkich widzów i fanów show. piętnaście. Edycja z pewnością zapadnie w pamięć dzięki wysokiemu poziomowi uczestników, a także ich niezwykłych przemian. O kryształową kulę i sto tysięcy złotych, a dla tancerza pięćdziesiąt tysięcy, zawalczyli Julia Żugaj i Wojciech Kucina, Vanessa Aleksander i Michał Bartkowiak, a także Maciej Zakościelny i Sara Janicka. Reklama. Finał Tańca z Gwiazdami. Maciej Zakościelny i Sara Janicka. Maciej Zakościelny i Sara Janicka otworzyli finał piętnaście edycji pasjonującym tango z zasłoniętymi oczami na krzesłach. Macieju, to, że nas urzekło to wtedy i teraz, to jest jasne. Dzisiaj mnie urzekło jeszcze to, wrażliwość na wzajemne impulsy, wrażliwość na siebie, mówiła rozbrajająco szczerze Iwona Pavlović. Jak mi jest trudno. Cała Polska nas ogląda. To, co wy pokazaliście na parkiecie, to jest fenomenalne. Ten występ był jeszcze lepszy niż poprzedni. Dzisiaj staję i mogę powiedzieć, że jesteś tancerzem z krwi i kości, wyznał wzruszony Rafał Maserak. Paulina Sykut-Jeżyna zapytała za kulisami, dlaczego wybrali właśnie tango, chcieliśmy je powtórzyć dla siebie i dla widzów. Maciek i Sara otrzymali czterdzieści punktów. Finał Tańca z Gwiazdami. Vanessa Aleksander i Michał Bartkiewicz. Vanessa i Michał zatańczyli ogniste paso doble. Wyrażę to, że połączenie ducha, ciała i umysłu jest tak doskonałe, że żałuję, że się nie rozpłakałem, mówił ze wzruszeniem Tomasz Wygoda. Nie widziałam czegoś tak porywającego, jak wasze paso doble, dodała Kasprzyk. Vanessa i Michał dostali od jurorów czterdzieści punktów. Finał Tańca z Gwiazdami. Julia Żugaj i Wojciech Kucina.
Julia Żugaj, która postanowiła zatańczyć I W A, stwierdziła, że podczas wykonywania tego układu czuła się najszczęśliwsza. Byłam w sto procent sobą tańcząc I W A. Tomasz Wygoda choć miał uwagi, to starał się nie zepsuć tej wyjątkowej chwili. Wszystko jest cudowne. Była dynamika, to było pięknie. Piękno mija, ale piękno tańca nigdy. Cieszę się, że odnalazłaś w programie dyscyplinę. To jest najlepsze, słuchasz się Wojtka, mówiła Iwona Pavlović. Julia i Wojtek zostali ocenieni na trzydzieści dziewięć punktów. Maryla Rodowicz i Roksana Węgiel w Tańcu z Gwiazdami. Po pierwszej turze zmagań uczestników na scenie pojawiła się Maryla Rodowicz i Roksana Węgiel. Obie gwiazdy połączyły siły, wydając wspólny utwór zatytułowany Damą być, który oryginalnie został wydany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Wokalistki zaprezentowały na żywo swoją nową interpretację piosenki. Finałowe dogrywki w Tańcu z Gwiazdami. Vanessa Aleksander dostała quickstepa. Druga runda to tańce wybrane przez jurorów. Tu przeważnie oglądamy tańce, które poszły uczestnikom najgorzej. Dla Vanessy był to quickstep. To może przypadek, a może i nie. Zrobiliście diametralny progres, tamten quickstep był słaby, a teraz? Majstersztyk. Będzie dziesięć, mówił Rafał Maserak. Ten quickstep był jeszcze szybszy niż poprzedni, podsumowała Ewa Kasprzyk. Dostali czterdzieści punktów. Finałowe dogrywki w Tańcu z Gwiazdami. Julia Żugaj musiała powtórzyć walca wiedeńskiego. Julia Żugaj jako poprawkowy taniec otrzymała walc wiedeński od Iwony Pavlović, za który wcześniej otrzymali tylko trzydzieści punktów. Jurorka jednak nie do końca była zadowolona, bardzo mi się podoba, że wchodzisz w taniec. Uwiodłaś nas swoim tańcem. Nie wiem, co się stało z łokciem, ale ogólnie bardzo ładnie. Widać, że trenowaliście. Ruch był bardziej płynny, muszę się zgodzić z Iwoną, dodał Maserak.
Za ten taniec para otrzymała trzydzieści siedem punktów. Finałowe dogrywki w Tańcu z Gwiazdami. Maciej Zakościelny pokazał poprawkę I W A. Maciej otrzymał poprawkę do I W A od Tomasza Wygody, który później skomentował, że było lepiej, ale nie idealnie. Zrobiłeś to dużo, dużo lepiej. Robisz bardzo dużo od siebie, bardzo mądrze. Trochę o te nogi się czepię, takie freestylowe były. Maciej i Sara otrzymali trzydzieści osiem punktów. Edyta Górniak zachwyciła występem w finale Tańca z Gwiazdami. Drugą gwiazdą, która uświetniła finał Tańca z Gwiazdami, była Edyta Górniak. To do jej światowej klasy wykonania tańczyli wszyscy uczestnicy, którzy wcześniej odpadli. Ostatnie tańce paragraf to był czas freestylu Julii i Wojtka. Julia Żugaj wykonała refleksyjny taniec do piosenki Hallelujah Leonarda Cohena. Za ten taniec otrzymali czterdzieści punktów. Wasz taniec przypomina mi najpiękniejsze perfumy na świecie, podsumowała Iwona Pavlović. Płaczmy razem z Julią. Powiem tylko tyle, przeżyłam katarzis. To było coś poruszającego, dodała Kasprzyk i porównała Julię i Wojtka do Romea i Julii. Dla nich wstali wszyscy. Maciej i Sara wycisnęli łzy. Z kolei Maciej Zakościelny i Sara Janicka zaprezentowali sensualny i poruszający taniec do muzyki symfonicznej. Było to połączenie wszystkich dotychczasowych układów. Niezwykle emocjonalny występ poruszył wszystkich. Wszyscy wstali, a i wielu gości się wzruszyło. I to są takie momenty, kiedy czas antenowy się nie liczy, podsumował Krzysztof Ibisz. Tutaj nic nie trzeba mówić. Myślę, że przekonałeś się na własnej skórze, że taniec jest jak wykuwanie rzeźby. Tylko że tę rzeźbę możemy oglądać może dwie minuty. Dobrze, że mamy to w telewizji, bo będziesz miał pamiątkę na całe życie, Rafał. Jak my się musimy postarać jako jury, żeby was ocenić. Świat jest lepszy po tym momencie, dodał Wygoda. Maciej i Sara otrzymali czterdzieści punktów. Vanessa przez taniec opowiedziała swoją historię.
Vanessa Aleksander i Michał Bartkowiakiem wykonali romantyczny taniec opowiadający o samotności. Ich układ wycisnął łzy jurorów i widowni. Jak wy to robicie, że w tak mistrzowski sposób poprowadzić nas, że nam się wydaje, że my nie jesteśmy w tym studiu, tylko w innym świecie. Myślałam, że jestem na Księżycu. Vanessa i Michał dostali od jurorów czterdzieści punktów. Jako trzecią gwiazdą na scenie była Blanka, która wystąpiła na Eurowizji ze swoim hitem solo. To właśnie ona będzie występować na wiosnę w szesnastej edycji Tańca z Gwiazdami. To oni wygrali finał piętnastej edycji Tańca z Gwiazdami. Według głosowania widzów, program wygrała Vanessa Aleksander i Michał Bartkowiak. Zaskoczona para podziękowała najbliższym, Polsatowi i sobie nawzajem za tak niesamowitą przygodę.